W dojrzałych związkach, czy też dojrzałych relacjach mówimy do siebie wprost. Jeżeli nam zależy na tym, żeby rzeczywiście współtworzyć dojrzały związek, czy, czy też dojrzałą relację. I oczywiście szczęście w tym temacie mieli ci, którzy dorastali w domach, w których rodzice potrafili komunikować się wprost. No bo jeżeli tak było, no to wyszliśmy do dorosłego życia z taką umiejętnością, tak? Czyli mamy to w tym naszym pakiecie startowym do dorosłego życia. Stety, niestety, obserwacje są takie, że jednak w większości domów no tej takiej dojrzałej komunikacji nie było za dużo. W związku z tym dzisiaj współcześnie wiele dorosłych osób nie potrafi tego i dobrą czy wdzięczną przestrzenią do tego, żeby przede wszystkim doświadczać, że się tego nie potrafi, a po drugie, żeby oczywiście móc się tego nauczyć, tak? No bo, bo to, że wyszliśmy z takim pakietem startowym z domu, to nie znaczy, że, że tutaj nie możemy sobie e, czegoś zaktualizować, tak? I wprowadzić nowych danych. E, także taką wdzięczną przestrzenią są właśnie związki czy, czy relacje, no bo tutaj nie, niejako automatycznie właśnie będziemy stosować te wszystkie strategie komunikacyjne, e, których nauczyliśmy się w domu, tak? Czyli jeżeli w domu częściej panowały strategie agresywne, to prawdopodobnie będę próbować coś ugrać agresją. I tutaj od razu mi się <laughs> otwiera jeszcze jedna szuflada z, z takimi sytuacjami, gdzie na, na to, co teraz powiedziałem, część ludzi powie nie, bo u mnie w domu tam rodzice na przykład często na siebie czy na nas krzyczeli, a ja tego nie robię, tak? Okej. I to może, może oczywiście tak być, że na bazie doświadczeń i takiej świadomej decyzji ktoś właśnie tego nie robi, ale to nie znaczy, że nie jest bierno agresywny, tak? Czyli często tak jest, że jeżeli ktoś stwierdził, ja nie będę krzyczał, no to na przykład obraża się i stosuje to tak zwane karanie ciszą, co też jest formą takiej biernej agresji, tak? Także to, to, to nie zawsze jest takie, takie czarno-białe. Te tematy mają wiele swoich odcieni. Jeżeli w domu częściej padaliśmy ofiarą różnych manipulacji, no to manipulujemy, albo jeżeli się nauczyliśmy, że z rodzicami możemy coś ugrać tylko poprzez jakieś zmanipulowanie ich, że tam nie ma miejsca na to, żebym ja coś powiedział wprost, powiedziała, bo to nie będzie przyjęte, tylko muszę jakoś zakombinować, no to słuchajcie, to są takie logiczne argumenty, czy logiczne wnioski. Nasz umysł tak działa, że działa w oparciu o to, co wcześniej się sprawdziło i pomogło nam przetrwać. Tak? Czyli tu w tym całym procesie dorastania, tak? W tym całym procesie właśnie bycia w domu rodzinnym i dochodzenia do naszej dorosłości, z punktu widzenia biologii, tu nie chodziło o to, żebyśmy byli jak najlepiej uposażeni, mieli jak najlepsze strategie komunikacyjne, byli jak najlepiej uposażeni materialnie, et cetera. Tylko tu chodziło o to, żeby życie mogło iść dalej, no to my mieliśmy przetrwać, a skoro jesteśmy tu dzisiaj, no to znaczy, że ten cel został odhaczony, przetrwaliśmy. Natomiast jeżeli zależy nam na tym, żeby nasze życie nie polegało tylko na przetrwaniu, to dzisiaj to już w naszych rękach jest to, żeby zakasać rękawy i brać się do roboty i sobie właśnie tam up-, update'ować to nasze oprogramowanie, dodawać tam to, co chcielibyśmy, żeby w tym naszym życiu gościło i to już zależy od nas, tak? I teraz, yy, yy, tak jak w tym temacie, tak, ta komunikacja wprost, ona jest ważna z wielu różnych powodów, ale wymienię teraz takie dwa bardzo istotne. Powód numer jeden jest taki, że w życiu dorosłym to przede wszystkim my sami jesteśmy odpowiedzialni za realizację naszych potrzeb, czyli o to, żeby o siebie zadbać. Nie ma chyba lepszej metody, tak? Jeżeli coś mi się nie podoba, jeżeli coś tutaj się dzieje, co mnie w jakiś sposób rani, krzywdzi, a może denerwuje, tak? To nie ma chyba lepszej metody, żeby przynajmniej spróbować o to zadbać, niż zakomunikować to wprost, tak? To jest, to jest pierwszy powód, dla którego warto komunikować się wprost. Drugi powód, no jeżeli zależy nam na tym, żeby być w dojrzałej relacji, no to my odpowiadamy za pięćdziesiąt procent jakości tej relacji.
Czyli e, jeżeli ja chcę współtworzyć dojrzałą relację, w której się dojrzale komunikuję, to to, co mogę robić, to nie wymagać od partnera, tylko samemu to robić, tak? Samemu dojrzale się komunikować. No i wtedy, wtedy te dwa, e, dwa cele, czy dwa, dwa ważne punkty e, będę realizował. Dodatkowy argument, który możemy tutaj dodać, który jest bardzo ważny w kontekście budowania takich relacji długofalowych, takich relacji, które mają być takie szczere, autentyczne i możliwie szczęśliwe. Tak? Możliwie szczęśliwe to nie znaczy, że przez cały czas będzie kraina mlekiem i miodem płynąca, tylko to znaczy, że, że będą te momenty dłuższe bądź, bądź krótsze, gdzie będzie ciężko, ale jeżeli będziemy potrafili to dojrzale zaopiekować, to to będzie owocować tym, że, że będzie nam ze sobą lepiej i będziemy czuli się ze sobą bliżej. I to, co chcę teraz powiedzieć, to właśnie to, że dojrzała komunikacja jest jednym z najważniejszych narzędzi budowania bliskości. Tak? Bo bliskość to nie jest tylko to, że się przytulamy, tak? Czy, czy trzymamy za ręce, czy, czy uprawiamy seks. Tak? Bliskość to jest przede wszystkim to, że ja mogę tu wszystko powiedzieć, tak? I wszystko to mam na myśli oczywiście, że mówimy sobie te rzeczy miłe, tak? To, co nam się podoba, to, co nas zachwyca, tak? No ale tutaj większość z nas raczej nie ma z tym problemu, ale mówimy też to, co trudne, to, co mnie boli, to, co mnie skrzywdziło, to, co mnie zraniło, to, co potrzebowałbym, żeby było realizowane inaczej, potrzebowałbym, potrzebowałabym, tak? I zobaczcie, jak mówimy wszystko i druga osoba robi oczywiście to samo, tak? I nadal przy sobie stoimy, nie ucieka nikt, nie oddala się nikt, bo usłyszał coś, co jest niewygodne, no to to jest, to jest właśnie budowanie bliskości, tak? Między, między innymi. Zresztą e, wymieniając te takie pozawerbalne e, również aspekty bycia blisko, wspomniałem też o życiu seksualnym. E, no jest mnóstwo badań, które pokazują, że to, co działa najsilniej w relacjach długoterminowych jako tak zwany afrodyzjak, to właśnie szczera rozmowa, w której my możemy właśnie być ze sobą blisko, bo, bo taka szczera rozmowa, gdzie mówimy o swoich lękach, swoich obawach, możemy ją inaczej nazwać, że to jest rozmowa intymna. Tak się buduje intymność. I skoro czuję się intymnie, skoro czuję się blisko z moim partnerem, moją partnerką, mężem, żoną, to taką naturalną koleją rzeczy jest to, że pragnę również z nim czy z nią zamanifestować tą bliskość również na tym planie fizycznym, tak? I w naturalny sposób pojawia się pociąg seksualny. Tam, gdzie nie ma rozmów, prędzej czy później ten seks zaczyna jakoś e, e, tracić na, na wartości czy na jakości e, i on bardzo często też zanika, tak, w relacjach długoterminowych. Albo jak jest realizowany, to minimum jedna ze stron nie jest zadowolona. Minimum. Nie, to nie jest realizowane w taki sposób, jak gdzieś tam w głębi duszy jest pragnienie, żeby było realizowane. Tak? Tak więc szczera, autentyczna rozmowa, takie mówienie wprost, jest również jednym z najważniejszych narzędzi budowania bliskości. I na koniec tylko tak przypomnę takie fajne narzędzie, które może być w tym temacie podob-, pomocne, bo no może tak być, że no właśnie wyszliśmy z tym pakietem startowym, no nie mamy tam zbudowanych tych umiejętności, no i trochę teraz się uczymy, tak? Jak, jak możemy to budować, jak możemy komunikować. No i tutaj z pomocą przychodzi nam to takie fajne narzędzie, jakim jest ten taki trzyelementowy schemat, według którego możemy budować asertywną wypowiedź. I ten schemat, on składa się właśnie z trzech części. Część pierwsza, opisz, co widzisz. Część druga, powiedz, co czujesz. Część trzecia, powiedz, czego potrzebujesz. Tak? I to jest schemat, gdzie jeżeli nie mamy jeszcze tej umiejętności, tak, tak można powiedzieć, już wyrobionej, nie mamy jej w naszym krwiobiegu, no to możemy się tym schematem podeprzeć, żeby spróbować stworzyć wypowiedź, która będzie najlepszym nośnikiem naszej intencji właśnie i będzie to taki komunikat wypowiedziany wprost. Tyle na dzisiaj, moi mili. Pięknej soboty Wam życzę. Do zobaczenia. Hej!